W piątek, w sobotę.
Cześć, zobacz, zobacz, jaki sok wyciśnięty, ciemnozielony z wyciskarki z jarmuszu, z zielonego ogórka, z selera naciowego
Piątek. Dobra.
oraz co to ja tutaj jeszcze dodałem?
Siadaj, mamo.
Coś jeszcze zielonego było.
Ziemniaki to poproszę.
A, dwa jabłka, żeby był lekko słodkawy i żeby się go fajnie z przyjemnością piło.
Dobra, odchudzamy.
Niesamowity jest, jaki kolor, ile to ma antyoksydantów, ile to ma witamin, minerałów i enzymów. Ja śpię po 4 godziny dziennie, mam tyle mocy, ćwiczę codziennie.
Zamknę tam drzwi, nie?
Te warzywa i owoce z Polski, zwłaszcza marchew, zwłaszcza jarmuż, seler naciowy, no jest włoski, ale jest bardzo, bardzo ciemny. Ale tu mam natkę pietruszki, wszystko polskie, wszystko na polskich ziemiach uprawiane. Kiełki lucerny, niesamowita rzecz, jaką to ma moc, jaka to jest energia, to jest coś niesamowitego.
Nie opatrz się.
Polecam, polecam, ciśnij soki i pomyślności.